Cześć, witam na kanale Dobrych Rzutów, z tej strony Maciek i jest ze mną
Mateusz, też z Dobrych Rzutów. Cześć, witamy Was na Rzucie Oka, a będziemy dzisiaj rzucać okiem na...
drugą edycję One Ringa. Rzucamy okiem na systemy, żeby sprawdzić, czy warto się nimi interesować, a dzisiaj właśnie przyszła kolej na drugą edycję mojego ulubionego systemu, czyli systemu One Ring, gry, która w swojej pierwszej edycji już została wydana ładnych parę lat temu, bo bodajże w 2012, doczekała się całej masy dodatków, a teraz mamy drugą edycję.
Tak, pojawiła się druga edycja, która się wiąże z tym, że zmienił się wydawca spod skrzydeł Cubicle 7 przy różnych tam burzliwych, prawda, sytuacjach. The One Ring przeszedł pod skrzydła wydawnictwa Fria Ligan ze Szwecji, ale autorem drugiej edycji nadal jest autor pierwszej, czyli Francesco Nepitello i jego współpracownicy. A co ciekawe, no, ta gra się wiąże z pewnym dość dużym sukcesem, więc pewnie Cubicle 7 pluje sobie w brodę, Maćku, jak myślisz?
Sądzę, że tak. Sądzę, że mają trochę sobie za złe, że puścili tą franczyzę, a ten sukces to jest wyjątkowy sukces na Kickstarterze, dlatego że druga edycja One Ringa jest drugim RPG-iem w historii, który przekroczył próg $1 000 000 w zbiórce. Więc no tam bodajże skończyli z 7000% zebranej kwoty oczekiwanej no i też będzie się ukazywał na dniach i stąd też nasze teraz rzut oka i zainteresowanie tym systemem.
Tak, no my go już mamy, bo chyba obydwaj go wsparliśmy i wtedy dostaje się PDF-y już gotowe wcześniej, więc na tych PDF-ach możemy sobie bazować i ten rzut oka Wam dostarczyć. No to co, kończąc wstępy, powiedz, co ten system próbuje robić, jakie są główne założenia systemu The One Ring Second Edition.
Druga edycja One Ringa, tak jak w sumie pierwsza edycja One Ringa, ich głównym założeniem tych gier jest tworzenie przygód i sesji, które będą w klimacie Hobbita i Władcy Pierścienia. W ogóle Władca Pierścieni, dzieła tolkienowskie, one mają bardzo swój specyficzny klimat, który jest trudny do przełożenia na RPG. Jest to klimat właśnie walki ze złem i to często takiej walki z góry skazanej na porażkę, w której jakby nie walczymy o to, żeby wygrać, ale żeby odroczyć albo uratować fragment naszego świata lub nas samych. I to jest trochę taki system. Pierwsza edycja miała na to bardzo mocny nacisk. Tutaj mamy drugą edycję, która też wydaje mi się, że próbuje się zmierzyć z tymi założeniami. I takie typowe sesje w w drugiej edycji One Ringa. To nie są do końca takie sandboxowe sesje, tylko to są konkretne misje, dlatego że w tym systemie mamy swoich patronów, mamy wielkich tego świata, którzy się opiekują naszą drużyną i ci patroni zlecają nam jakieś zadania, zlecają nam jakieś misje i te misje wykonujemy. Same te sesje wtedy często są podzielone na bardzo wyraźne elementy, czyli mamy w nich wyprawy, czyli samą podróż do jakiegoś miejsca, gdzie podróż jest też super ważna, co bardzo widać i w Hobbicie, i w Władcy Pierścieni, które są mocno książkami drogi. Mamy elementy walki i mamy elementy audiencji albo narad, spotkań z innymi ważnymi osobami, jakby po naszej stronie barykady, czyli innymi dobrymi osobami, których próbujemy nakłonić do tego, żeby nam pomogli.
Tak. Warto wspomnieć, że w drugiej edycji pojawiła się też taka opcja robienia przygód trochę inaczej. Jest nawet przykład w podręczniku robienia przygód poprzez miejsce, opis jakiegoś miejsca, często jakichś ruin, czy jakiegoś ważnego landmarku, już tak z angielska powiem, wokół gdzie nie ma opowiedzianej, jakby, gdzie scenariusz nie opowiada jakiejś historii, nie jest misją, znaczy może być misją zbadania tego miejsca nadal, więc w tej strukturze można grać, ale chodzi bardziej o to, że nie ma przebiegu scen, tylko jest jakaś sytuacja w tym miejscu, jakieś skarby, jakieś magiczne przedmioty, pewnie jakaś historia, którą można odkryć i eksploracja tego miejsca jest po prostu sednem takiej przygody, więc taki jakby tryb dodano. Natomiast jeszcze co do samego takiego miejsca na mapie tej gry, jeśli chodzi o modne u nas <laughs> ostatnio kultury grania, ale też w ogóle sposoby grania, no to One Ring to jest taki dość tradycyjny RPG, gdzie mistrz gry ma dominującą funkcję, gracze odgrywają przede wszystkim swoje postaci, natomiast jest bardzo dużo różnego rodzaju strukturalnych i mechanicznych sposobów, żeby tą konwencję Tolkiena udawało się oddać. W tym sensie jest to jakaś tam neotradowa gra par excellence, ale to takie rozważania też w jakimś dłuższym materiale. A póki co powiedzmy sobie trochę o konwencji, klimacie, świecie, którego przecież nikt nie zna, jest bardzo niszowy.
<laughs> Może świat znamy, ale One Ring ma bardzo ciekawe podejście do tego świata, dlatego że One Ring nie próbuje opisywać całego świata Władcy Pierścieni, tylko bierze lupę i przybliża się na jakiś fragment tego świata i skupia się, żeby przygody działy się w tym konkretnym miejscu. Druga edycja One Ringa to są przygody w Eriadorze, czyli mamy Rivendell, mamy Shire, mamy Kurhany, mamy ruiny Starego Królestwa Arnoru, mamy ruiny Tharbadu, no i mamy też Szarą Przystań i tam Błękitne Góry.
I to rzeczywiście tutaj jest lupa tylko na tych terenach, jakby są pomijane tereny Mrocznej Puszczy, pomijany jest Gondor, Rohan i możliwe, że pojawią się w przyszłych dodatkach. Na razie jest koncentracja właśnie na tej części świata i to też wpływa na to, jakie rasy są dostępne do grania, dlatego że mamy dostępne rasy hobbitów z Shire, ludzi z Bree, raczej nie rasy, kultury tutaj się nazywa, dlatego że jedna rasa może mieć wiele kultur, więc mamy ludzi z Bree, hobbitów z Shire, strażników północy, elfy z Lindonu, czyli właśnie z Szarej Przystani i dodatkowo, żeby trochę liznąć obcego świata, mamy ludzi z Dali i krasnoludów z Samotnej Góry.
Tak i to jest metoda przeniesiona z pierwszej edycji tylko do innego regionu. Ona jest bardzo ciekawa. Warto jeszcze powiedzieć, że ten zoom geograficzny jest również zoomem czasowym, bo One Ring nie obiecuje nam gry kiedykolwiek w Śródziemiu, ale w konkretnym okresie mniej więcej, znaczy dokładnie między Hobbitem a Władcą Pierścieni, tam jakie konkretnie lata, to już można sobie to tym do pewnego stopnia manipulować, natomiast to jest system, który nie chce oddać, nie chce być takim toolboxem do wszystkiego, co może dziać się w Śródziemiu, tylko chce dać pewne doświadczenie konkretnej epoki i konkretnego obszaru, ale za to oddać jego klimat precyzyjniej.
Warto też wspomnieć o tym, że ta lupa, ten zoom jest jeszcze spotęgowany w starterze, bo do tego systemu również wychodzi starter i w starterze z kolei są to przygody dziejące się konkretnie w Shire, gdzie gramy hobbitami. I to nie byle jakimi, bo można między innymi grać na przykład Lobelią Baggins w latach jej młodości, nim próbowała Bilba wyrzucić z jego domu w Bag End.
Tak. Także z tego podejścia warto sobie zdawać sprawę, zastanawiając się nad tym, czym The One Ring jest i czy jest czymś dla nas. No ale co, o Śródziemiu wiemy dużo i warto jeszcze tylko może wspomnieć, że jest też lista tych patronów, którzy są dość istotni też dla trybu rozgrywki i dla miejsca naszej drużyny w świecie i to też są oczywiście ważne postaci, takie jak Gandalf, jak Elrond, jak Bilbo Baggins, który może być w pewnej mniejszej skali, ale też patronem, bo już powrócił z wyprawy i wie bardzo dużo. Chyba Círdan może być patronem.
Tak, może też być Balin i bodajże matka Aragorna, ale tutaj
Tak. I nie ma wątpliwości co do tego, że kolejni pojawią się wraz z rozwojem linii wydawniczej, więc jeśli nie ma waszego ulubionego bohatera z tej epoki, to nie martwcie się, nic straconego, a my za to przejdźmy już do mechaniki.
tak. Podstawa mechaniki drugiej edycji One Ringa opiera się na rzucie jedną kością K12, która nazywa się Feat Die, i pulą kości K6. Kości używane w grze są trochę specjalne, ale łatwo je zastąpić zwykłymi naszymi normalnymi kostkami. K12 oferuje wyniki od 1 do 10.
oraz wynik oka Saurona i runy Gandalfa. Oka Saurona to jest wynik 0, a runa Gandalfa to jest automatyczny sukces. Pulę K6, K6 mają wyniki oczywiście standardowo od 1 do 6, gdzie na szóstce to jest dodatkowy wynik oznaczony też runą, który daje jakby dodatkową jakość sukcesu w teście. Wyniki na kościach sumujemy i musimy wyrzucić powyżej stałego poziomu trudności, który jest wyliczany na podstawie atrybutu jakiejś naszej postaci. Czyli jeśli testujemy atletykę, która jest pod współczynnikiem siła, to z siły wyliczamy poziom trudności naszego testu i zawsze rzucamy przeciwko tej wartości liczbowej. Musimy wyrzucić tyle, ile wynosi ta wartość liczbowa lub więcej, sumując wszystkie wyniki na kościach. Poziomy trudności, które się mogą pojawić, to są modyfikatory ilości kostek, którymi rzucamy. Mamy trzy atrybuty: siłę, serce i spryt, strength, heart and wits. Pod każdym z tych atrybutów mamy po 6 umiejętności, czyli w sumie jest 18 umiejętności. Na atrybuty nigdy nie rzucamy, one służą do wyliczenia bazowego poziomu trudności. Poziomy umiejętności mówią, iloma kośćmi sześciościennymi rzucamy. Czyli jeśli mamy umiejętność na 3, to rzucamy zawsze jedną K12 plus trzema kośćmi sześciościennymi. Poza umiejętnościami i atrybutami postacie mają jeszcze dwa bardzo ważne współczynniki. To jest Valor i Wisdom. Valor mówi o tym, jak nasza postać jest odważna, Wisdom, jak nasza postać jest odporna na wpływy cienia. A dodatkowo poziomy Valora i Wisdoma dają nam dodatkowe nagrody, dodatkowe ulepszenia do naszej broni. Jeśli rozwijamy Valor, do naszego ekwipunku, a jeśli rozwijamy Wisdom, to specjalne zdolności, często uzależnione od kultury, jaką gramy. Więc jeśli gramy na przykład człowiekiem z bree, to możemy mieć kucyka z bree, który daje nam dużo różnych bonusów w trakcie podróży.
Tak, no właśnie, bo tworzenie postaci, czy też karta postaci to przede wszystkim jest proces zdefiniowany przez to, którą wybierzemy kulturę. I one są <laughs> mocno skupione na tym, żeby oddać pewną aurę, pewien klimat tych istot, czy tych osób, które pochodzą z danej kultury, więc to jest taki podstawowy, podstawowy wybór. Wybieramy też coś na kształt profesji, co jest tak naprawdę powołaniem, bo to chyba tak najlepiej przetłumaczyć, który trochę mówi o tym, dlaczego i w jaki sposób nasza postać jest bohaterem w tym świecie. Więc to jest jakaś druga istotna decyzja, która jest do podjęcia. Tam można być takim typowym wojownikiem, można być mędrcem, który się zajmuje raczej zbieraniem wiedzy o świecie. No jest kilka tych powołań.
Ktoś się może też zastanawiać, jak w takim systemie wygląda magia i ona również jest, że tak powiem, uzależniona od wybranej kultury. W sensie niektóre kultury mają zdolności, które pozwalają robić rzeczy magiczne. Te kultury, które takich zdolności nie mają, nie mogą się nauczyć żadnej formy castingu, więc magia jest tutaj też mocno osadzona w tych założeniach takiej niskopoziomowej, nazwijmy to umownie, magii, która jest we Władcy Pierścieni, gdzie te niezwykłe zaklęcia mogą wykonywać tylko możni tego świata. I z takich mechanicznych rzeczy, które strukturyzują rozgrywkę, istotne jest to, że ona się dzieli, kampania w The One Ring powinna się dzielić na fazy takie adventuring phase, czyli fazy przygody, kiedy mistrz gry narzuca jakby narrację, gracze na to reagują, przeżywają przygodę, podróżują, walczą i tak dalej. Natomiast one powinny być przedzielane fazami fellowship phase, czyli takimi okresami, kiedy to gracze odpoczywają zwykle w jakimś miejscu, które jest bezpieczne i decydują, jak ten czas, który zwykle w fikcji wtedy przebiega w dłuższych okresach, to często są tygodnie, miesiące, cała para roku, jak wykorzystują ten czas. Wtedy też dokonuje się rozwój, wtedy można leczyć swoje rany na duchu, utrudzenie i odzyskiwać nadzieję i podejmować jakieś takie swoje przedsięwzięcia w świecie. Więc ten podział wyznacza trochę rytm rozgrywki w ramach jakiejś dłuższej kampanii. No i oczywiście te rzeczy, o których wspomniał wcześniej Maciek, czyli te takie trzy główne filary tej fazy przygodowej, czyli rzeczy, które możemy robić, a więc wędrować, podróżować, walczyć z sługami cienia albo odbywać ważne narady i audiencje u możnych, mają trzy takie bloki mechaniczne, które pomagają ogarnąć tę część, więc walka ma swoją mechanikę walki, dość złożoną, ale interesującą. Podróż również jest zrobiona mechanicznie w dość interesujący sposób. Tutaj pewnie w dłuższym materiale będzie czas, żeby sobie o tym pogadać. I wreszcie są te audiencje, które też są takim trochę walką o to, żeby nazbierać odpowiednio dużo sukcesów, zanim skończy się nam limit czasowy cierpliwości Beorna do krasnoludów, bo to trochę na tym jest wzorowane. Oczywiście, chociaż stosuje się to w różnych innych sytuacjach.
Tak, ale wspomniałeś jeszcze o tym odzyskiwaniu nadziei w fazie drużyny, w fazie fellowshipa. No i tutaj warto też wspomnieć o tym, czym ta nadzieja jest, dlatego że postacie też mają dwie pule punktów poza standardową żywotnością, bo żywotność jest dodatkową pulą. I to są punkty cienia i punkty nadziei, które są połączonymi ze sobą takimi naczyniami, w których w trakcie przygody będziemy otrzymywać punkty cienia i wydawać punkty nadziei. Punkty cienia będziemy otrzymywać w momencie, kiedy będziemy pod wpływem jakiejś mrocznej magii. Będziemy docierać do przeklętych miejsc, dawnych twierdz, sług ciemności, Będą na nas działały zaklęcia czarnoksiężnika Zangmaru lub innych tego typu stworów, lub będziemy podejmować się działań, które można określić jako działania złe, czyli jeśli będziemy próbować kraść, mordować, rabować zwłoki, no to będziemy te punkty cienia otrzymywać. Z kolei punkty nadziei będziemy wydawać i będziemy je wydawać po to, żeby ułatwiać sobie działania, ułatwiać sobie testy lub używać magii. Bo te rasy, te kultury, które mają dostęp do magii, żeby ona mogła zadziałać, to najczęściej kosztuje ten punkt nadziei. I w momencie, kiedy nadzieja spadnie poniżej poziomu cienia, który nam się zbiera, to nasza postać staje się wtedy miserable i ma minusy do swoich działań, ma utrudnione działania. Fajne w tym systemie jeszcze jest to, że jest nacisk też na drużynę jako taką. Nasza grupa awanturników tworzy drużynę, która ma swojego patrona i jako taka drużyna mamy też punkty drużyny, które służą nam głównie do odzyskiwania właśnie nadziei, czyli możemy jakby powoływać się na to więzi wewnątrz naszej drużyny po to, żeby nadzieja w nas rosła.
Tak, jest jeszcze sporo takich różnych mniejszych mechanik, które gdzieś tam, część z nich ma charakter opcjonalny, część nie. Na przykład od kiedy pojawiło się D&D 5, to wszystkie systemy starają się mieć coś na kształt advantage, disadvantage i tutaj One Ring druga edycja robi to na dwa sposoby, bo czasem nasze rzuty mogą być jakby favored albo ill-favored, trudno to przetłumaczyć, ale na przykład jeśli mamy umiejętność, która jest naszą ulubioną umiejętnością, to wtedy w niektórych okolicznościach rzucamy w ramach testu dwa razy kością dwunastościenną, wybieramy lepszy wynik, czasem wybieramy gorszy, wtedy jesteśmy ill-favored i to zwykle jest wpływ albo szaleństwa, albo jakichś specjalnych zdolności przeciwników, albo wady naszego bohatera, bo cień, o którym mówił przed chwilą Maciek, jest powiązany z wadami charakteru, ale też istnieje możliwość dodawania bonusu, jakby dodatkowych kostek, jeżeli sprzyjają okoliczności, to jest odpowiednik tutaj właśnie tej mechaniki advantage, disadvantage, albo takie kostki tracić. Dodano również taką mechanikę jak poziomy ryzyka, a więc bo gra stara się wyjaśnić, kiedy rzucać, a kiedy nie, i też stara się wytłumaczyć, że nie każdy test odbywa się w tych samych okolicznościach i warto ustawić to, jego poziom ryzyka, co się stanie, jeśli się nie uda. I on tam są trzy te poziomy od takiego, że właściwie tylko stracimy okazję, aż po taki, gdzie będzie to prawdziwa katastrofa. I to jest taki mechanizm, który bardziej ma chyba uświadomić graczom, z czym się będzie wiązał dany test i na co się przygotować w razie porażki. I wreszcie jest możliwość typowa dla gier Free League. Tutaj chyba to małżeństwo zostało skonsumowane tą mechaniką, że nadmiarowe szóstki, bo szóstki na specjalnych kościach mają taki symbol tengwar, który sprawia, że sukces jest lepszy, a można właśnie te lepsze sukcesy wydawać na jakieś dodatkowe rzeczy. Na przykład udało się nam to zrobić, udało się jeszcze do tego zrobić cicho albo szybciej, tego rodzaju rzeczy. Więc takich drobnych mechanik, o których już nie ma miejsca tutaj powiedzieć, jest sporo.
Tak. A jak wygląda sam podręcznik? No, wygląd podręcznika to jest dla mnie taki dosyć typowy, duży RPG. Masa stron, ponad 300, format zbliżony do A4, kolorowe ilustracje na otwarciach rozdziałów na dwie strony i pomiędzy nimi rysunki i w ogóle całe strony utrzymane w tonacji takiej czerwieni i sepii. Kolorowe ilustracje są autorstwa Martina Gripa, to jest ilustrator, który robił ilustracje do Obcego i do Symbarumu, więc jak ktoś zna te systemy, to ten styl ilustrowania na pewno dobrze zna. Osobą z kolei odpowiedzialną za sam koncept czarno-białych ilustracji jest Alvaro Tapia. To jest ilustrator, który robił m.in. Trudvanga i Forbidden Lands, część ilustracji do Forbidden Landsów. I pozostali ilustratorzy, których całkiem dużo pracowało, widać, że próbują emulować i udawać styl Alvaro Tapii, ale jak dla mnie z bardzo różnymi poziomami sukcesu, bo według mnie te czarno-białe ilustracje są mocno nierówne. Niektóre są bardzo, bardzo ładne, a niektóre są po prostu słabe.
No, ja nie mam tutaj w tej kwestii za wiele do dodania. Trochę jeszcze jestem na etapie tego, że nowa edycja wygląda inaczej niż stara, a do starej byłem przyzwyczajony, więc moje zdanie jest jeszcze za tą chmurą wojny, że jeszcze tego tak naprawdę nie mam. Także pozwolę sobie jeszcze nic o nim nie mówić. Na pewno podręcznik może się podobać. Czy mi się podoba, to się jeszcze okaże. Natomiast chyba już pora przejść do podsumowania i w kilku zdaniach powiedzieć, co nas w tej grze pociąga, co nas odrzuca i czy byśmy zagrali, gdybyśmy mieli taką opcję. No, pewnie byśmy zagrali, ale powiedzmy <laughs> najpierw te inne rzeczy.
Pociąga mnie powrót do Śródziemia. Nie, ja się nie mogę trochę doczekać tego, że będę miał ten podręcznik fizycznie, bo nie lubię prowadzić z PDF-ów. <laughs> Jak już go dostanę fizycznie w swoje ręce i zrobimy postacie i na pewno jakąś serię przygód poprowadzimy w One Ringa. Pociąga mnie to mechaniczne podejście i oddanie mechanizmami ducha Władcy Pierścieni, ducha tej opowieści tolkienowskiej. Także to jest dla mnie kolosalny plus i nie mogę się mocno doczekać tej gry. Trochę mnie odrzuca ilość tych mechanizmów, ilość tych zasad. Ja obecnie w mojej RPGowej przygodzie jestem na etapie jednak lubienia mechanik bardzo prostych i umownych i zostawiania wiele rzeczy do obgadania pomiędzy mistrzem gry w trakcie sesji, tak na oko nawet, mocno takiego SR-owego podejścia. I taki mocny, ciężki, mechaniczny system trochę w tym momencie jakby w moje obecne oczekiwania się nie wpisuje, ale to są na tyle dobre mechanizmy, że na pewno spróbuję i jak będę miał okazję, to będę prowadził jak głupi i grał tak <laughs> samo chętnie.
No znów, trochę nie mam <laughs> nic do dodania ponad to, co powiedziałeś. Na pewno mnie bardzo cieszy, że system, który po raz pierwszy zrobił dobrze Tolkiena RPGowo, co dalej wiele osób, które nie grało, nie umie uwierzyć, a naprawdę to się udało pierwszej edycji, powrócił. Jeszcze w chwale i triumfie to zawsze miłe i w związku z tym, że znam pierwszą edycję, to po prostu wierzę w drugą. Mogę mieć różne wątpliwości co do konkretnych elementów albo do pewnych rzeczy się przyzwyczaić, ale wiem, że to będzie po prostu dobra, solidna gra. Jeśli coś mnie odrzuca, to właśnie i to, że to jest trochę inny, to jesteśmy w dość podobnym miejscu RPGowo. Ja też raczej teraz myślę o mechanice i jej roli trochę inaczej. I trochę też, szczególnie czytając starter i przygody do Shire i to, jak są liniowe, trochę mnie niepokoi to, czy będę w stanie wrócić do takich bardziej liniowych struktur przygody, ale potem przypomniało mi się właśnie, że są te miejsca do eksploracji i że to Śródziemie można ugryźć trochę inaczej, nadal zachowując ten klimat misji, patronów i ważnych rzeczy, ale robiąc to mniej scenariuszowo, a bardziej powiedzmy sandboxowo, więc no, zobaczymy, jak ten powrót przebiegnie. Też na pewno nie tylko zagrałbym, ale na pewno zagram. To jest akurat taka gra, na którą znajdę czas i miejsce z pewnością. I warto jeszcze powiedzieć jednej rzeczy, której nie powiedzieliśmy na początku, ale Black Monk planuje wydać tę grę w Polsce. Nie ma jeszcze konkretnych terminów, ale jest na co czekać, bo zapowiedź była dość jednoznaczna, więc czuję się w obowiązku o tym wspomnieć.
Tak. Także to był nasz rzut oka na drugą edycję One Ringa. Zapraszamy do oglądania innych naszych materiałów, chociażby na przykład na tematy pierwszej edycji One Ringa, do której nagraliśmy i rzut oka, i dosyć obszerne omówienie. Oprócz tego zapraszamy na naszego Discorda i polecamy subskrybować, lajkować. No i mamy Patronite'a, także jeśli nam się podoba wam się to, co robimy, no to zapraszamy też na Patronite'a i chcielibyśmy pozdrowić jednego z naszych patronów, Wierzbin, dzięki bardzo, że jesteś z nami i dzięki, że patronujesz nam.
Tak, dzięki, wpadajcie, oglądajcie, subskrybujcie. Dzięki, że jesteście i nie powiedzieliśmy jednego, co mieliśmy powiedzieć, więc przed pożegnaniem powiem, że prawdopodobnie będziemy nagrywać długi materiał porównujący pierwszą edycję z drugą, który teraz nie chcieliśmy tu wchodzić w szczegóły, więc jeśli temat One Ringa was interesuje, to bądźcie czujni, bo taki materiał się pojawi, bo chyba obydwaj mamy na niego ochotę, więc umówić się nie będzie trudno. Także tyle od nas, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.
Ale ja jeszcze jedną rzecz powiem. Słuchajcie, jeśli graliście w pierwszą edycję One Ringa, to napiszcie, co myślicie o tym systemie. Jeśli czytaliście już drugą edycję One Ringa, to napiszcie w komentarzach, co myślicie o zmianach. Jeśli was interesują konkretne rzeczy, żebyśmy poruszyli jakiś temat bardziej na porównaniu pomiędzy pierwszą a drugą edycją, piszcie, na pewno odniesiemy się do tego w kolejnym materiale.
Tak jest. To ja już nic nie mam do powiedzenia. Cześć.
<laughs> Tak, dzięki, cześć.